Wpływ Stefana Kardynała Wyszyńskiego w rozwój polskiej myśli teologicznej. Chcąc się zapoznać z tym zagadnieniem, trzeba wrócić aż do 1925 roku. Wtedy to ksiądz Wyszyński podjął studia w zakresie prawa kanonicznego i nauk społeczno-ekonomicznych na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. W latach 1929-30 odbył podróż naukową do Austrii, Włoch, Francji, Belgii, Holandii i Niemiec. Przedmiotem jego zainteresowań były związki zawodowe i organizacje katolickiej młodzieży robotniczej, a przede wszystkim doktryny i ruchy społeczne. W 1930 roku obronił pracę doktorską na temat prawa Kościoła do szkoły, ale prawo kanoniczne wykładał w seminarium duchownym we Włocławku tylko przez 2 lata, 1936-38, i nie zostawił żadnych publikacji z tego zakresu. Po wielu latach, przemawiając do kapłanów, powiedział: jestem z wykształcenia kanonistą, chociaż żyję w wewnętrznej sprzeczności, jaka musi istnieć w duszy socjologa i kanonisty zarazem. Są to antynomie. W prawie jest coś stabilnego, w socjologii coś zawsze in ferie. To rzutuje na tok myślenia. Tak sam stwierdził. Ale generalnie można uznać, iż w zakresie prawa kanonicznego ksiądz Wyszyński nie odegrał w Polsce większej roli, natomiast z pewnością bezpośrednio do jego dorobku teologicznego można zaliczyć refleksje teologiczne z zakresu katolickiej nauki społecznej oraz teologii rzeczywistości ziemskich. W 1946 roku ksiądz Wyszyński został mianowany, jak wiemy, biskupem lubelskim, 2 lata później, w 1948 roku arcybiskupem gnieźnieńskim i warszawskim prymasem Polski.
Na czele polskiego Kościoła, jak wiemy, stał do 1981 roku, czyli do swojej śmierci. Jako arcybiskup gnieźnieński i warszawski oraz prymas Polski stał się mężem stanu i autorytetem nie tylko dla ludzi wierzących, ale również dla wielu polskich patriotów, także niewierzących. Wiemy, że święty Jan Paweł II nazwał kardynała Wyszyńskiego prymasem tysiąclecia. Był przede wszystkim pasterzem Kościoła oddanym bez reszty Bogu i Ojczyźnie. Nie dziwi więc fakt, iż większość dorobku kardynała Wyszyńskiego stanowią wypowiedzi bądź prace o charakterze pastoralnym. Homilie, kazania, konferencje ascetyczne, listy, tego typu wypowiedzi i nie są to rzecz jasna traktaty teologiczne. Jednakże często opierają się na solidnych przesłankach, które kardynał Wyszyński starał się zaszczepić u swoich słuchaczy. To nie oznacza, iż poprzez poruszanie różnych zagadnień związanych z prymasowskim posługiwaniem kardynał nie wpływał na rozwój polskiej myśli teologicznej. Jest rzeczą oczywistą, iż jako prymas inspirował teologów do prowadzenia naukowych poszukiwań w wielu tematach teologicznych, albo wprost zachęcając ich do tego, albo pośrednio, przez ukazywanie w swoim nauczaniu kwestii teologicznych wymagających głębszego uzasadnienia lub zrozumienia. Nie da się też ukryć, że obfitość wypowiedzi prymasa Wyszyńskiego, a także podejmowane liczne inicjatywy duszpasterskie, te stanowiły inspirację do podejmowania naukowej refleksji. Wydaje się, iż tego rodzaju wpływ szczególnie dotyczył takich zagadnień, jak duchowość i pobożność maryjna, apostolstwo świeckich, szeroko rozumiany patriotyzm, duchowość kapłańska oraz wspomniana już teologia rzeczywistości ziemskich. Warto pamiętać, iż ksiądz Wyszyński posiadał intelektualną odwagę wchodzenia na pewne nowe szlaki naukowych poszukiwań, którymi przed nim kroczyło niewielu. Można to zauważyć szczególnie w kilku dziedzinach: katolickiej nauce społecznej, teologii rzeczywistości ziemskich, pobożności duchowości maryjnej, łączonej często z patriotyzmem i apostolstwem świeckim. W tym temacie, w tej refleksji dotyczącej wpływu kardynała Wyszyńskiego na rozwój teologii w Polsce, szczególnie się teraz koncentruję na tym zagadnieniach, na które ów wpływ, jak się wydaje, był najbardziej znaczący, a nie jest jednocześnie tak bardzo znany. Chodzi o katolicką naukę społeczną, teologię rzeczywistości ziemskich, duchowość, pobożność maryjną, apostolstwo świeckich i teologię kapłaństwa.
To te zagadnienia. Pierwsza rzecz, katolicka nauka społeczna i teologia rzeczywistości ziemskich. Główną dziedziną, jak już możemy się domyślać z tego wstępu, który uczyniłem, aktywności naukowej oraz dydaktycznej księdza doktora Stefana Wyszyńskiego jako wykładowcy seminarium duchownym we Włocławku była katolicka nauka społeczna, która w latach jego kapłańskiej młodości dopiero tworzyła się w Polsce jako osobna dziedzina naukowa. Ksiądz Wyszyński należał wówczas do wąskiego grona prekursorów tej właśnie dziedziny wiedzy wyodrębnionej z teologii moralnej. Chcąc zrozumieć rolę księdza Wyszyńskiego w rozwoju katolickiej nauki społecznej w Polsce, trzeba pamiętać, że seminarium duchowne we Włocławku było w ten czas jednym z tych miejsc, w którym rodziły się podstawy tej dziedziny wiedzy w naszym kraju. Zakres wiedzy przekazywanej przez księdza Wyszyńskiego podczas wykładów był obszerny, a nawet uzupełniany dodatkowo przez zajęcia w pracowni socjologicznej i podczas praktyk chrześcijańsko-społecznych w środowisku robotniczym Włocławka. Klerycy wygłaszali pod jego kierunkiem referaty, prowadzili zebrania, dyskusje. Ksiądz Wyszyński zreorganizował studia z zakresu katolickiej nauki społecznej, nadając im nowoczesny charakter i zakres i uwzględniając nauki pomocnicze, a także wiążąc katolicką naukę społeczną z teologią pastoralną i praktyką duszpasterską. Na tle wielu innych seminarium duchownych w Polsce była to wówczas działalność o charakterze wyjątkowym i oryginalnym. Ksiądz Wyszyński zwraca uwagę na dwa zasadnicze zagrożenia społeczne: marksizm i kapitalizm, które determinowały ówczesne nauczanie Kościoła dotyczące spraw życia publicznego, a w konsekwencji stanowiły zasadnicze elementy inspirujące do powstania i rozwoju katolickiej nauki społecznej. Znamienne, iż przyszły prymas, rozwijając zasady życia społecznego oparte na prawie Bożym, musiał tłumaczyć swoje zaangażowanie społeczne wśród katolików. Czynił to umiejętnie. Zacytuję. 2000 lat upływa od chwili, gdy została ogłoszona Ewangelia, która stworzyła nowy świat, nauczyła sprawiedliwości i miłości, prawdziwej równości i demokratyzmu. A dziś, gdy papież, biskupi i duchowieństwo nawołują do powrotu do zasad chrześcijańskich w życiu społecznym i gospodarczym, głosi się, że Kościół nawrócił się na socjalizm.
Nie Kościół się nawrócił na socjalizm, ale ktokolwiek ma w swej nauce coś dobrego, szlachetniejszego, wszystko to zaczerpnął z nauki Chrystusowej i socjalizm, choć wiele głosi błędów, wśród nich ma pewne zasady, jak sprawiedliwość, równość, które wziął od chrześcijaństwa. Chrystus jest starszy od Marksa. Tak mówił kardynał Wyszyński i trzeba przyznać, iż rozumienie przez księdza Wyszyńskiego katolickiej nauki społecznej jako nauki związanej ściśle z duszpasterskiej różniło się, i to mocno, od traktowania jej jako socjologii w klasycznym rozumieniu tego pojęcia. Działalność księdza Wyszyńskiego w tym zakresie miała charakter prekursorski, a powiązanie nauczania zasad społecznej doktryny Kościoła z posługą pastoralną było widzeniem tej dziedziny wiedzy w kontekście całej nauki Kościoła, przy uwzględnieniu aktualnego kontekstu społecznego, politycznego i ekonomicznego. W działalności naukowej księdza Wyszyńskiego w latach 30. XX wieku widać było wyraźne nachylenie bardziej teologiczne i duszpasterskie niż filozoficzne i społeczne w odniesieniu do spraw związanych z życiem publicznym. Z tego względu jego ówczesną działalność naukową można nawet w pewnym zakresie umieścić w kontekście rodzącego się wtedy na zachodzie Europy nurtu teologicznego zwanego teologią rzeczywistości ziemskiej. Chociaż ksiądz Wyszyński wprost nie popularyzował tej nowej teologii w Polsce, to owa problematyka była mu niewątpliwie bliska. Dlaczego ksiądz Wyszyński nie propagował wprost, możemy się domyślać, bo ona uchodziła wtedy za kontrowersyjną, a ksiądz Wyszyński był bardzo wierny urzędowi nauczycielskiemu Kościoła. I z tego względu uważa się, że jej właśnie nie propagował. No ale była mu bliska. Na gruncie polskim księdza Wyszyńskiego można by nawet w pewnym sensie uznać za swego rodzaju prekursora owej teologii rzeczywistości ziemskiej. Już w ten czas widział ksiąd Wyszyński, jako swoje wyzwania stojące przed Kościołem, swoiste wyzwania, coraz większe załamywanie się wiary w bezgraniczny cywilizacyjny postęp ludzkości, umacnianie się racjonalizmu i kwestionującego zasadność religii oraz dechrystianizację środowisk robotniczych. Także dostrzegał konieczność i możliwość ewangelizacji związanej z katolickim laikatem. Chociaż osobiście ksiądz Wyszyński nie uważał siebie za szczególnego teologa, niemniej jednak czuł się kompetentny przede wszystkim w zakresie katolickiej etyki społecznej.
Powstające w ten czas i zaakceptowana przez Kościół w dwóch pierwszych encyklikach społecznych Katolika Nauka Społeczna Katolicka, za punkt wyjścia przyjmowała uważną obserwację świata, by później jego problemy oraz wyzwania interpretować w świetle wartości zakorzenionych w Bożym objawieniu. Tu chodzi o te dwa dokumenty, Rerum Novarum Leona XIII oraz Quadragesimo Anno Piusa XI. Po wielu latach owo zakorzenienie w teologii kwestii społecznej kardynał Wyszyński w taki sposób uzasadniał. Teologia bowiem jest po to, by wnikać w rzeczywistość ziemi, czerpać z niej i przekazywać jej Bożego Ducha. Myśl Boża na świecie nie ma być abstrakcją dla pięknoduchów, którzy meblowaliby swoje głowy uwzniośleniami. Nie jest po to, aby uprawiać jakąś mętną gnozę. Myśl Boża, każde słowo Boże jest po to, aby ciałem się stało. Generalnie można stwierdzić, że ksiądz Wyszyński stworzył własną, oryginalną teologię rzeczywistości ziemskich, choć wprost tak nie nazywano. Twierdzenie powyższe wydaje się uzasadnione, gdyż kardynał Wyszyński podjął kilka szczegółowych działów tej teologii, które już nie były katolicką nauką społeczną, ale teologią rzeczywistości ziemskich, teologia pracy, teologia kultury, teologia narodu. No i warto też wiedzieć, że ksiądz doktor Stefan Wyszyński swoją wiedzą i działaniem budził uzasadnioną nadzieję na odegranie znaczącej roli w życiu naukowym. No, przygotował ksiądz Wyszyński swoją habilitację dotyczącą moralnych problemów bezrobocia, ale nigdy jej nie zdążył sfinalizować, bo wybuchła II wojna światowa. I w czasie wojny te wszystkie materiały, które przygotował, uległy zniszczeniu. Natomiast jego zdolności, intelektualna odwaga i także uważne rozeznawanie znaków czasu było zauważone na tyle, że próbowano zaangażować go w charakterze pracownika naukowego na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. W okresie międzywojennym dwukrotnie taką próbę wobec księdza Wyszyńskiego podejmował ksiądz profesor Antoni Szymański, chcąc powierzyć jemu katedrę etyki społecznej. A zaraz po wojnie, w 1945 roku, pierwszy powojenny rektor KUL-u, ksiądz profesor Antoni Słomkowski.
To wszystko świadczy, że zdolności naukowe księdza Wyszyńskiego budziły dużą nadzieję, ale jak wiemy, plany Opatrzności Bożej wobec jego osoby były inne i to wszystko, co miał już w sobie, co zdobył, sposób patrzenia na świat było potrzebne Panu Bogu, żeby potem mógł się tym posługiwać, pełniąc posługę biskupią i prymasowską. Kolejna rzecz, gdzie się odznaczył od strony takiej naukowej duży wpływ wywarł kardynał Wyszyński, to duchowość i pobożność maryjna. Mianowicie był znany kardynał Wyszyński ze swojego umiłowania do Matki Bożej. Znał wypowiedź swego poprzednika kardynała Hlonda, który umierając powiedział: zwycięstwo, gdy przyjdzie, będzie to zwycięstwo Najświętszej Maryi Panny. A sam, kiedy powoływał do życia dzieło pomocników Matki Kościoła, zaczął to od świadectwa. To był 1969 rok. Cytuję: pragnę dziś otworzyć serce swoje przed wami, aby wam odsłonić tajemnicę mocy trwania Kościoła Chrystusowego w ojczyźnie naszej. Pragnę wam wyznać swoją wiarę w to, że tę moc trwania zawdzięczamy obecnej w misterium Chrystusa i Kościoła Bogu Rodzicy. To wszystko wskazuje, iż prymas Wyszyński nie tylko nie bał się maryjnej drogi, ale był przekonany do jej słuszności i owocności dla Kościoła, dla ojczyzny. Zdawał sobie doskonale sprawę, że nie każdemu to odpowiadało, nie każdemu się podobało. Takie właśnie mocne ukierunkowanie Kościoła polskiego w kierunku Maryi. Natomiast z tego właśnie względu, że byli przeciwnicy takiego właśnie tej pobożności, duchowości maryjnej, wiele razy uzasadniał pobożność maryjną, podając przeróżne argumenty, ale ostatecznie można ich sprowadzić do sześciu. Sześć takich argumentów za właśnie związaniem życia swojego i życia narodowego z Matką Bożą. Obecność Maryi w misterium Chrystusa i Kościoła, szczególnie to, że została przez Boga wybrana na Boga Rodzice, soborowe papieskie i papieskie nauczanie na temat Maryi, owocność maryjnej drogi w dążeniu do świętości, też owocność tej drogi w prowadzeniu posługi apostołowania oraz maryjna pobożność narodu polskiego. To jest tych sześć takich właśnie argumentów głównych.
Natomiast w tym przypadku tej pobożności, duchowości maryjnej kardynała Wyszyńskiego nie bez znaczenia ma fakt osobistej jego maryjnej pobożności, która ukształtowała jego kapłańską, biskupią i prymasowską posługę. Proszę też na przykład zauważyć, jak sam oddał się Matce Bożej szczególnym aktem oddania 8 grudnia 1953 roku, to jest w zapiskach więziennych, to widać, jak po tej dacie zmienia się zupełnie sposób zapisywania właśnie prymasa Wyszyńskiego. Zupełnie inaczej. Widać przemiana, jaka się w nim dokonała po oddaniu się osobistym Matce Bożej. Można to sprawdzić, czytając sobie zapiski przed tą datą i czytając zapiski po tej dacie. Warto pamiętać, że różne inicjatywy podejmując jako prymas, nadawał im charakter maryjny. Najważniejsze z tych inicjatyw prymasa Wyszyńskiego to zredagowanie tekstu ślubów jasnogórskich, opracowanie koncepcji Wielkiej Nowenny Tysiąclecia wraz z milenijnym aktem oddania Polski, przeprowadzenie tych dzieł, to są lata 1956-66, potem wprowadzenie w 1956 roku nabożeństwa Sobót Królowej Polski, od 1957 roku zainicjowanie peregrynacji po wszystkich parafiach kopii obrazu Matki Bożej Częstochowskiej, w 1969 roku powołanie do istnienia ruchu pomocników Maryi Matki Kościoła, potem w 1976 roku zainicjowanie sześcioletniego dziękczynienia za obecność Maryi w jej obrazie na Jasnej Górze, potem też dokonanie licznych koronacji obrazów czy figur Matki Bożej. Warto pamiętać, że kiedy pełnił posługę prymasowską kardynał Wyszyński, osobiście koronował 41 obrazów bądź figur Matki Bożej. I wspierał ruch pątniczy, upowszechniał bardzo mocno, powszechnił apel jasnogórski. Te wszystkie inicjatywy, no, jak już wspomniałem wcześniej, nie trudno się domyślać, że były inspiracją do podejmowania teologicznych poszukiwań, żeby je uzasadnić, pogłębić, lepiej zrozumieć. Ponieważ były to różnorodne, w szerokim zakresie, trzeba było prowadzić badania też zakrojone na szeroką skalę. Na przykład zbiorowe akty oddania Matce Bożej objaśniał teologicznie i duszpastersko m.in. kardynał Karol Wojtyła w Ateneum Kapłańskim.
W sposób szczególny do rozwoju polskiej myśli teologicznej przyczyniło się powstanie wspomnianego już ruchu pomocników Maryi Matki Kościoła, ponieważ wiele było praktycznych i biblijno-teologicznych uzasadnień idei pomagania Maryi Matce Kościoła, czy w liście kardynała Wyszyńskiego, czy w listach całego episkopatu, za którymi stał oczywiście kardynał Wyszyński. Pierwszy krajowy duszpasterz pomocników Matki Kościoła, ksiądz Marian Piątkowski, podał takie trzy argumenty, powołując się oczywiście na kardynała Wyszyńskiego, wyjaśniające konieczność powstania ruchu, naglące religijne i moralne potrzeby Kościoła i świata, pierwszy, gdzie kapłani nie mogą sami kapłani podołać, drugie, wskazania Soboru Watykańskiego II dotyczące apostolstwa świeckich i trzecie, milenijny akt oddania Polski z tego 3 maja 1966 roku. Potem drugi krajowy duszpasterz pomocników, ksiądz Józef Buchajewicz, też odwołując się do prymasa Wyszyńskiego, mówił, że do powstania ruchu przyczyniły się śluby jasnogórskie, milenijny akt oddania Polski, Sobór Watykański II i miłość do Maryi. Tutaj trzeba zauważyć, że w tym ruchu pomocników Matki Kościoła kardynał Wyszyński połączył swą osobistą maryjną pobożność i przekonanie o jej słuszności z wezwaniem Soboru Watykańskiego II do apostolstwa świeckich i z odpowiedzialnością za losy polskiego narodu, który był przecież cały czas pod polityczną władzą wtedy zależną od Związku Radzieckiego. Tak jak przy innych inicjatywach kardynała Wyszyńskiego zajęto się również w przypadku ruchu pomocników pogłębianiem zamysłu prymasa, wiele artykułów, monografii, prac naukowych powstałych w związku z tym i dotyczyły duchowości maryjnej, patriotyzmu, ewangelizacyjnego zaangażowania, zwłaszcza ludzi po prostu świeckich, świeckich katolików. I niewątpliwie prymas Wyszyński wpłynął na rozwój nie tylko polskiej, ale ogólnokościelnej myśli teologicznej. Przez swe zaangażowanie też podczas drugiej i trzeciej sesji Soboru Watykańskiego II w sprawach dotyczących Konstytucji Dogmatycznej o Kościele w części dotyczącej Matki Bożej. Oprócz tego, że uczestniczył aktywnie w dyskusjach i składał konkretne propozycje przekazywane papieżowi Pawłowi VI, Przekazał memoriał polskich biskupów z prośbą o nadanie Maryi tytułu Matki Kościoła i oddanie ludzkości jej szczególnej opiece. I tam było też podanych wiele argumentów biblijnych, teologicznych, wypowiedzi papieży. Ostatecznie Sobór Watykański II tego tytułu Matce Bożej nie nadał, ale Paweł VI jako papież ogłosił Maryję Matką Kościoła na zakończenie trzeciej sesji Soboru. No i też znowu ów tytuł Maryi nadal stanowił inspirację do prowadzenia refleksji teologicznych, szczególnie u nas w Polsce, czyli przyczyniał się do rozwoju teologii. No i też jest takie ważne, że kardynał Wyszyński zdawał sobie sprawę, że często duchowość maryjna czy pobożność maryjna są niepogłębione i trzeba je pogłębiać, bo są przeżywane w sposób ludowy. No i najróżniejsze z tego względu po prostu no, podejmował inicjatywy, jak przykład kongresy maryjno-mariologiczne w tym celu, co się też przyczyniało do polskiej myśli teologicznej, bo kardynał Wyszyński nie lekceważył krytycznych uwag dotyczących jego maryjności, cierpliwie starał się odpowiadać na zarzuty i jest to też znane, że bardzo boleśnie odczuł publikowane w Rzymie podczas obrad Soboru Watykańskiego II oskarżenia pod adresem maryjnego duszpasterstwa. Proszę, warto pamiętać, że wtedy były artykuły zamieszczano w prasie, a teksty opracowań wręczano ojcom Soboru w różnych językach. I bardzo to kardynał Wyszyński przeżywał. To jeżeli chodzi o wpływ na duchowość i pobożność maryjną i apostolstwo świeckich nam jeszcze pozostało oraz teologia kapłaństwa, chociaż króciutko te dwa tematy. Mianowicie jako wykładowca katolickiej nauki społecznej jeszcze przed II wojną światową ksiądz Wyszyński dostrzegał możliwości i konieczność ewangelizacyjnego zaangażowania laikatu. Kiedy był w czasie II wojny światowej w Laskach podwarszawskich, zetknął się z grupą dziewcząt prowadzonych duchowo przez Marię Okońską, która w przyszłości przy jego współudziale utworzyła Świecki Instytut Pomocnic Maryi Jasnogórskiej Matki Kościoła i tam posługiwał temu instytutowi, członkiniom tego instytutu aż do swojej śmierci kardynał Wyszyński.
No i mocno wielokrotnie wypowiadał się na temat apostolstwa świeckich, jego potrzeby, uzasadnienia, także warunków skutecznej ewangelizacji, gdzie mocno łączył dwa chrzcielne powołania. Powołanie do apostolstwa z powołaniem do osobistej świętości. Uważał, że jedno na drugie oddziaływuje. Trzeba być świętym, żeby owocnie apostołować, ale też, żeby być, jak apostołowie, to właśnie to musi być bardzo mocna dodatkowa inspiracja do tego, żeby dążyć do świętości. Takie wzajemne po prostu powiązanie. I krótko jeszcze dwa zdania, dwa słowa o teologii kapłaństwa. Mianowicie, no wiadomo, jako prymas wielokrotnie zwracał się do kapłanów czy archidiecezji warszawskiej, czy archidiecezji gnieźnieńskiej i zasadniczym celem listów i pism kierowanych do kapłanów było wezwanie ich do odkrywania wielkości daru i bogactwa tajemnicy ukrytych w sakramentalnym kapłaństwie. Bardzo znane są listy do moich kapłanów, powstałe między 1953 a 1956 roku, kiedy był internowany kardynał Wyszyński, i tutaj jeszcze podam, że wskazuje w nich na trzy podstawowe elementy duchowości kapłańskiej. Wymiar trynitarny, czyli związanie kapłana, odniesienie kapłana do Trójcy Przenajświętszej, to pierwsze. Eklezjalny wymiar, czyli relacja kapłana do Kościoła oraz wyraźny rys maryjny. I do tego jeszcze mocno akcentował kardynał Wyszyński potrzebę ascezy kapłana, która ta asceza jest potrzebna i dla jego uświęcenia, i dla sprawowanej przez niego posługi. To tyle. Dziękuję bardzo.